Nexus Mods wprowadza weryfikację wieku. Dostęp do modów 18+ będzie trudniejszy. Użytkownicy z Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej, którzy chcą przeglądać i pobierać modyfikacje o treściach dla dorosłych na platformie Nexus Mods, już wkrótce będą musieli przejść obowiązkową weryfikację wieku. Zmiany są wynikiem dostosowania się do wymogów prawnych wynikających z brytyjskiej ustawy o bezpieczeństwie w internecie oraz unijnego aktu o usługach cyfrowych. Jak ogłosiła dziś menadżerka treści serwisu Nexus Mods, znana jako Slack Girl, już w najbliższych tygodniach i miesiącach w serwisie pojawi się nowy system weryfikacji wieku, który obejmie większość treści dla dorosłych dostępnych na stronie. Chociaż szczegóły nowego systemu nie zostały jeszcze ujawnione, wiadomo, że proste kliknięcie tak mam ukończone 18 lat nie będzie wystarczające zgodnie z wytycznymi brytyjskiego regulatora Ofcom. Można się zatem spodziewać bardziej rygorystycznych metod, takich jak weryfikacja za pomocą dokumentu tożsamości, choć na razie to jedynie spekulacje. Nexus zapewnia, że pracuje nad rozwiązaniem, które pogodzi bezpieczeństwo użytkowników z dostępnością serwisu, jednak na ten moment nie wskazano konkretnego narzędzia ani daty wdrożenia. Wraz z nową polityką weryfikacji Nexus Mods wprowadza zmiany w systemie tagowania modów, które mają ułatwić filtrowanie treści uznawanych za wrażliwe lub nieodpowiednie dla młodszych użytkowników. Część użytkowników już teraz wyraża obawy związane z naruszeniem prywatności i zbyt daleko idącą cenzurę. Zarówno brytyjska ustawa, jak i unijny akt są krytykowane za sztywne i niedostosowane do współczesnych realiów internetowych przepisy. Mimo kontrowersji, Nexus Mods musi się do nich dostosować.